Stał codziennie pod apteką, zawsze o tej samej godzinie. Nigdy nie wchodził, tylko patrzył, jakby życie było za szybą. Farmaceutka myślała, że czeka, aż zobaczyła, że patrzy zawsze na to samo miejsce, na półkę z lekami na serce. Zapytała wprost, dlaczego nie wchodzi. Cofnął się jak złapany na kradzieży i powiedział cicho: Ja tylko patrzę.
Ja tylko patrzę.
Patrzeć jeszcze wolno. Potem przyszła córka z papierami, z receptami, z wstydem w oczach, a liczby zabrzmiały jak wyrok.
Patrzeć jeszcze wolno.
Od miesiąca bierze połowę dawek, żeby starczyło. Tego wieczoru farmaceutka zamknęła aptekę wcześniej i zrobiła coś, czego nikt nie robi w ciszy. Zaczęła działać. Następnego dnia na drzwiach wisiała kartka. Ludzie przystawali, czytali, szeptali. On wszedł ostatni, jakby nie zasługiwał być pierwszy. Zapytał o cenę i usłyszał: nic, ale musi pan usiąść i chwilę pogadać. Bo pomoc bez rozmowy czasem brzmi jak litość, a ona dawała szacunek. Sklep dołożył zupę. Lekarz przyszedł po godzinach, ktoś przyniósł radio, pojawiły się krzesła. I nagle w mieście zaczęło się coś rzadkiego. Ludzie przestali odwracać wzrok. Dostała kopertę, medal i kartkę. Nie za leki, za to, że pani ze mną usiadła. Kiedyś stał za szybą i patrzył na coś, co miało mu ratować życie. Dziś siedzi w środku, pije herbatę, rozmawia. Bo człowiek nie znika wtedy, gdy nie ma pieniędzy. Tylko wtedy, gdy wszyscy przestają patrzeć.